Cześć, witam w swoim kanale. Mamy 11 listopad, święto niepodległości, a u mnie przyszedł czas na sadzenie czosnku. Ja już wielokrotnie mówiłem Wam, że czosnek sadzę dość późno, <clears throat> żeby on mi za mocno nie skiełkował do zimy, ponieważ teraz takie pierwsze przymrozki w nocy już się pojawiają, ale taka typowo, że za dnia będą przymrozki, będzie tak grudzień, początek stycznia, więc w ten czas ten czosnek zdąży mi się ukorzenić, a jeszcze nie zdąży wybić się ponad ziemię. Przynajmniej taki mam ogólny zamysł. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I tak, mam tu przyszykowane dwa rzędy do czosnku. Jeśli tyle będzie, to tyle wysadzę. Jeśli zostanie mi, to zrobię trzeci rządek. Tutaj ci, co interesują się ogrodnictwem, wiedzą, że to jest łodyga czosnku. Na początek ścieżki, żeby było wiadomo, że tu już coś jest wsadzone. Ząbki czosnku. Jedne są duże, jedne są małe. I to od razu Wam powiem, że nie ma różnicy, czy sadzimy duże ząbki, czy małe. Wszystko zależy od tego, jak będziemy uprawiać, jak będziemy nawozić, jak będziemy podlewać. Więc wielkość sadzonki czosnku, czyli ząbek, nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia do późniejszego plonu. Jak widzicie, tutaj mam już dwa żłobki przygotowane. One są głębokie na około 6-7 cm. Przy czosnku ozimym taka właśnie głębokość musi zostać zachowana, żeby <clears throat> w chwili, gdy przyjdą silne mrozy, żeby one nam po prostu nie zmarzły. Odstępy pomiędzy poszczególnymi rządkami to jest 30 cm. Wiadomo, może być mniej, tylko że wtedy robi się problem z odchwaszczaniem. A tak, mamy tutaj 30 cm, to <coughs> przepraszam, to jest jak stanąć, jak to obrobić. Co do nawożenia, teraz nie nawożę, ziemia była przygotowana prędzej. Przy późniejszym nawożeniu, gdybyście uprawiali gęściej czosnek, robimy nawożenie nieco częściej, bardziej intensywne i jest wszystko dobrze. Odstępy pomiędzy poszczególnymi ząbkami, no ja robię tak około 6 do 10 cm. Tu jeszcze staram się delikatnie wcisnąć ten czosnek.
Niektóre ząbki są bardzo duże, niektóre są mniejsze. Tak układamy. W zeszłym roku jeszcze miałem przyrząd do robienia otworów. Tak. I tam wsadziłem, ale to doszedłem do wniosku, że to nie ma najmniejszego sensu. Po prostu <coughs> tylko więcej pracy. Tak zrobi się rządek, wyłoży się ząbki i mamy po robocie. O czym jeszcze należy pamiętać, to w przypadku, gdy z ząbka przypadkiem zejdzie Wam cała łupina, obsypcie go dookoła łuskami. Wbrew pozorom jest to bardzo ważne, ponieważ taki zabieg pomoże Wam ochronić czosnek. Łuski dodatkowo odstraszają wszystkie gryzonie, które teraz właśnie jesienią, a nawet wczesną zimą, takie ząbki czosnku nawet stają się dla nich łakomym kąskiem z powodu braku pożywienia. Dodatkowo można ząbki zaprawiać w popiole drzewnym <coughs> w najbardziej naturalny sposób. Co jeszcze należy zrobić? Przed samym sadzeniem ja wykonuję selekcję ząbków, żeby nie sadzić jakichś chorych, takich, które widać zmiany koloru na ząbku. Spójrzcie, ten jest ładny, cały bielutki, a tam odrzuciłem kilka takich, które były już brązowiejące. Takiego czegoś nie ma sensu sadzić, bo to i tak tam nie wzejdzie. Uprawa się z takich ząbków nie uda. Ja sadzę dalej, a Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Na koniec wiadomo, zagarnujemy, przykrywamy taką 6-centymetrową warstwą ziemi. No i mamy gotowe. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zachęcam do oglądania innych. Na razie, cześć.